Dla mnie boks to chyba przede wszystkim pasja, bo od tego wszystko się zaczyna tak naprawdę, bo to cała reszta to już jest ciężka praca, później już są treningi, później już, ale ta pasja to jest ten taki ogień, który nas za każdym razem chyba daje nam to możliwość wstania z łóżka, kiedy nam się nie chce, kiedy po całym dniu praktycznie wtedy w szkole musiałem jeszcze czekać 2 godziny na trening, żeby jechać na trening, później godzinę czekać na powrót do domu, czyli ta pasja przede wszystkim, czyli ta taka, że nam się chce po prostu. Może tak naprawdę trenować każdy, który jest w dobrym zdrowiu, bo to jest rzeczywiście tak mocno intensywny trening i jeśli jesteś tam, to zdrowie twoje, ta ogólna kondycja fizyczna jest dobra, nie masz tam jakichś tam problemów ze zdrowiem, to możesz zasuwać normalnie. Ktoś się zastanawia, ja nie pójdę na boks, bo nie będą mnie po głowie bić. Czegoś takiego nie ma tutaj. To nikt cię na głowę, bo są przedsiębiorcy, którzy przychodzą na treningi do mnie i oni nie mogą sobie pozwolić na to, że będą mieli jakoś podbite oko, bo jutro muszą iść do pracy, do korporacji, no i jak to będą oni wyglądać. Dlatego czegoś takiego nie ma. Jest to po prostu taki czysto fizyczny, mocny trening, ale sparingów w takim elementach nie ma.
Jak się zaczęła twoja przygoda z boksem?
W sumie to przyszłam tutaj w grudniu, bo był taki trening. No i potem właśnie stwierdziłam, że to jest to. No i trenuję już.
A jak ci się dzisiejszy trening podoba?
Bardzo fajnie. Tak, zawsze wychodzę stąd <laughs> bardzo zmęczona i ogólnie jest bardzo fajnie.
Podoba mi się bardzo, bardzo fajny trening, można się zmęczyć, można czegoś się nowego nauczyć, jest super.
Bardzo kondycyjnie, mentalnie też wzmacnia osoby, no tylko że trzeba ćwiczyć, no.
Najstarszą osobę, którą miałem, miała chyba z 58 lat, która przychodziła na trening. Najmłodszy dzieciak, który przychodził, to miał 11 lat, dlatego myślę, że boks może być dla każdego, tylko wystarczą chęci.